Dzień dobry. W tym tygodniu wszystko się trochę przesunęło i mimo że mamy czwartek, to jak gdyby nigdy nic wrzucam nowe na poboczu. A w nim świeże fakty na temat nowego Mercedesa G L C Coupe. Niby wszystko o nim wiemy, ale warto powiedzieć. Drugi główny news to debiut nowej Hondy C R V. Po prezentacji nowej generacji H R V Japończycy są w natarciu i zamierzają podbić ten segment rynku. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zaczynamy. Na sam początek właśnie ta druga informacja, czyli nowy duży S U V od Hondy. Co ciekawe, poprzednia generacja konkurenta RAV cztery niezbyt długo przebywała na rynku. Chodzi dokładniej o piątą generację modelu zaprezentowanego pod koniec dwa tysiące szesnastego roku. Technicznie w Europie auto zadebiutowało dopiero półtora roku po premierze w U S A, zatem obecność na rynku Starego Kontynentu trwała jedynie cztery i pół roku. To dość niewiele jak na nową generację, ale faktem jest, że Japończycy przez swoją opieszałość we wprowadzaniu hybrydowej wersji stracili pozycję na rzecz właśnie Toyoty. W przypadku swojej nowej generacji Honda nie zamierza już popełnić starego błędu i od początku prezentuje hybrydową ofertę. Zresztą jest to zgodne z ich strategią polegającą na elektryfikacji całej gamy modelowej i wprowadzaniu bądź to w pełni elektrycznych samochodów, bądź układów hybrydowych. Rzeczywiście tak jest. Wystarczy spojrzeć na testowaną na naszym kanale Hondę Jazz oraz nową Hondę H R V. Wracając do nowej C R V, ta wyróżnia się teraz nowoczesną stylistyką z elementami, które łączą ją ze wspomnianym H R V. Niewątpliwie można powiedzieć, że nowa generacja wygląda schludniej i doroślej. W U S A, gdzie debiutuje auto, od razu pojawia się z dwoma silnikami. Jest to turbodładowana benzyna oferująca sto dziewięćdziesiąt koni oraz dwulitrowa hybryda oferująca dwieście cztery konie i trzysta trzydzieści sześć niutonometrów momentu obrotowego. To właśnie ten drugi silnik będzie jedynym dostępnym w europejskiej ofercie. W kabinie znajdziemy projekt deski rozdzielczej oraz detale z nowej Hondy Civic oraz Hondy H R V. Po raz kolejny widać bardzo mocną inspirację Mazdą, ale wiecie, jak to się mówi. Naśladownictwo najwyższą formą pochlebstwa. Honda idzie znów zdecydowanie w minimalizm i robi to dobrze. Na desce rozdzielczej na środku pojawia się doklejony wyświetlacz systemu multimedialnego, a nieco niżej fizyczny panel klimatyzacji składający się z trzech pokręteł. Do tego zwracają uwagę poziome linie, według których deska rozdzielcza została nakreślona. Póki co Honda nie pokazała jeszcze oficjalnie europejskiej wersji C R V, a jedynie tą amerykańską. W polskich salonach nowa generacja powinna natomiast pojawić się w pierwszej połowie przyszłego roku. Na pojawienie się w Europie oczekuje także całkowicie nowy i niedawno zaprezentowany Hyundai Ioniq sześć, o którym wiem teraz nieco więcej i nie zawaham się Wam zdradzić tych informacji. Przypominając, niedawno koreański producent zaprezentował wreszcie produkcyjną wersję swojego pierwszego elektrycznego sedana z linii Ioniq. Zaprojektowano go tak, by miał jak najbardziej opływowe kształty i jak najniższy współczynnik oporu powietrza. Twórcy inspirowali się kolejnictwem lat trzydziestych i pięćdziesiątych dwudziestego wieku oraz pociągami typu
Bullet. Pocisk.
Godną inspiracją były także samochody takie jak Chrysler Airflow, Tatra sześćset trzy czy Pontiac Streamliner. Wynikiem jest współczynnik oporu powietrza wynoszący zero przecinek dwadzieścia jeden, a to najniższy wynik spośród wszystkich modeli z gamy Hyundai'a. Jeśli chcecie dowiedzieć się na temat tego samochodu więcej, polecam zajrzeć do jednego z poprzednich odcinków, link powyżej. Teraz nowe informacje, które dotyczą układu napędowego. Wariant podstawowy będzie wyposażony w akumulator o pojemności pięćdziesięciu trzech kilowatogodzin i silnik elektryczny umieszczony z tyłu. Oczekuje się, że ta wersja będzie generować dwieście osiemnaście koni i zużywać mniej niż czternaście kilowatogodzin na sto kilometrów.
W ten sposób Hyundai Ioniq sześć mógłby stać się jednym z najbardziej energooszczędnych pojazdów elektrycznych na rynku. Klienci będą mogli zdecydować się też na wariant z większym zasięgiem, wykorzystującym pakiet akumulatorów o pojemności siedemdziesięciu siedmiu i czterech kilowatogodzin, zapewniający zasięg wynoszący sześćset dziesięć kilometrów. Jest to około sto kilometrów więcej niż w Ioniqu pięć. Ten wariant będzie oferowany z napędem na tylne i na wszystkie koła, a także w wersji z dwoma silnikami o łącznej mocy trzystu dwudziestu pięciu koni i sześciuset pięciu niutonometrów. Te liczby pozwolą mu zaś osiągnąć setkę w pięć i jedną dziesiątą sekundy. To już poziom przyspieszenia modeli z dopiskiem N. W kwestii wydajności Ioniq sześć posiada układ E V Performance Tune Up, umożliwiający pełną konfigurację trybu jazdy poprzez swobodną regulację siły kierowania, mocy silnika, czułości pedału przyspieszenia i trybu napędu. Ważnym faktem jest także architektura osiemsetwoltowa, czyli taka jak w piątce. Ładowarka o mocy maksymalnej trzystu pięćdziesięciu kilowatów pozwoli samochodowi naładować się od dziesięciu do osiemdziesięciu procent w zaledwie osiemnaście minut. Pod względem wymiarów Ioniq sześć mierzy na długość cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt pięć milimetrów przy rozstawie osi wynoszącej niemal trzy metry. Oznacza, że jest to samochód o czterdzieści sześć milimetrów krótszy niż Sonata, mając równolegle o sto siedem milimetrów większy od niego rozstaw osi. Odbije się to z pewnością bardzo pozytywnie na ilości miejsca dla pasażerów w kabinie. Bez wątpienia taką samą motywację mają inżynierowie Czingera, którzy oprócz wprowadzenia na rynek niesamowitego dwadzieścia jeden C informują, że za rogiem czai się także kolejny czteromiejscowy model cechujący się niższymi cenami. Czinger zaś to, choć sama nazwa na to nie wskazuje, producent ze Stanów Zjednoczonych z siedzibą w Los Angeles. Celem firmy jest budowa samochodów niszowych, a ich pierwszym skonstruowanym modelem jest właśnie dwadzieścia jeden C, limitowany do osiemdziesięciu egzemplarzy. Ma silnik o pojemności dwóch i osiemdziesięciu ośmiu setnych litra V osiem o mocy dziewięćset trzydziestu siedmiu koni i dwa silniki elektryczne o łącznej mocy tysiąca dwustu pięćdziesięciu koni. Przyspiesza do setki dzięki temu w jeden i dziewięć dziesiątych sekundy. Mówiąc o nowym, tańszym modelu, chłopaki z Czingera nie mieli raczej na myśli czegoś, co mógłby sprzedawać Lidl obok swojego Elarisa Finn, który trafił do oferty niemieckich sklepów. W przypadku Czingera można spodziewać się, że niższa cena oznacza, że nadal nie będzie nas w większości na niego stać. Firma ma nawet plany, by pod koniec dwa tysiące trzydziestego roku oferować aż sześć lub nawet siedem różnych modeli. Czinger nie podał niestety żadnych informacji na temat stylistyki czy charakteru przyszłych samochodów. Mówiąc o niedostępności samochodów, to akurat w przypadku Alfa Romeo Giulia ErreErre Fuoriserie cieszę się, że to jednorazowy niedostępny projekt. Mimo że firma z Turynu, która zajmowała się tą przeróbką, intencje miała słuszne, to i tak efekt finalny nie jest chyba godny podziwu. Chodziło o silną inspirację oryginalną Giulią Tipo sto pięć z lat sześćdziesiątych jako hołd dla jej pięćdziesiątej rocznicy. Model został po cichu zaprezentowany na Concorso d'Eleganza Auta d'Epoca Portu Quotu Classic. Nowe nadwozie wykonano w tym wypadku z włókna węglowego, a ErreErre Fuoriserie spędziło w sumie pięć tysięcy godzin na opracowywaniu projektu. Przód otrzymał kanciasty, muskularny wygląd oraz parę okrągłych reflektorów zintegrowanych z atrapą chłodnicy w stylu retro. Zderzak posiada okrągłe wloty powietrza oraz dokładkę z karbonu. Maska jest wentylowana, a błotniki uległy poszerzeniu. Tylne światła L E D pochodzą z Mercedesa-Benz klasy G. Na dachu i na klapie bagażnika zamontowano spoiler, a pod zderzakiem tylny dyfuzor z dwiema końcówkami wydechu. Unikalna Giulia nie otrzymała żadnych mechanicznych modyfikacji silnika ani adaptacyjnego zawieszenia. Oznacza to, że napędza ją silnik dwa i dziewięć dziesiątych litra V sześć z podwójnym turbodładowaniem wytwarzający pięćset dziesięć koni i sześćset niutonometrów momentu obrotowego, tak jak zwykła Giulia Quadrifoglio.
Skoro jesteśmy przy modyfikacjach i przeróbkach, to przejdźmy do czegoś chyba bardziej estetycznego, czyli projektu Manharta, który sprowadził do swojego garażu nowego Land Rovera Defendera. Nowy projekt otrzymał nazwę D P pięćset i opiera się na Defenderze sto dziesięć P czterysta A W D o zwiększonej mocy i bardziej sportowym wyglądzie. W przeciwieństwie do wcześniej pokazywanego innego egzemplarza przygotowanego dla klienta z Dubaju, ten konkretnie jest bardziej przeznaczony do jazdy po asfalcie. Dowodem są tu dwudziestoczterocalowe masywne felgi aluminiowe. Pomijając koła, Manhart D P pięćset wyróżnia się także szerokimi błotnikami w kolorze nadwozia, a także nowymi zderzakami z wlotami powietrza. We wnętrzu pojawiła się tapicerka ze skóry i alkantary, a także opcjonalne fotele Ergomet Recaro z wentylacją i podgrzewaniem. Inne modyfikacje obejmują układ wydechowy ze stali nierdzewnej z końcówkami pokrytymi włóknem węglowym, ulepszone hamulce z czerwonymi zaciskami, a także zawieszenie pneumatyczne obniżone o trzydzieści milimetrów. Pod maską wariant P czterysta A W D jest wyposażony w turbodładowany sześciocylindrowy silnik benzynowy o pojemności trzech litrów. Dzięki aktualizacji Manharta zapewnia on teraz pięćset dwanaście koni i siedemset dziesięć niutonometrów, co stanowi wzrost w stosunku do modelu podstawowego oferującego czterysta koni i pięćset pięćdziesiąt niutonometrów. W ciągu ostatnich miesięcy Mercedes-Benz zaprezentował bardzo ważny dla siebie samochód. Chodzi tu oczywiście o nową generację G L C, który jest najlepiej sprzedającym się S U V-em w gamie. Póki co jednak niemiecki producent nie pokazał wersji z opadającą linią dachu i dopiskiem Coupe. Zazwyczaj pojawia się ona z pewnym opóźnieniem. To również ważny model, na który czekają klienci marki. Niedawno w sieci pojawiły się akurat zdjęcia szpiegowskie prezentujące nowy wariant modelowy w lekkim kamuflażu. Zaskoczenia nie będzie, gdyż stylistyka bryły jest raczej ewolucyjna w porównaniu do poprzednika. Przedni pas zostanie natomiast w całości zaadoptowany z regularnego G L C. Największe zmiany będą zaś zauważalne za słupkiem C, gdzie pojawi się inaczej poprowadzona linia dachu, nowa klapa bagażnika oraz nowe tylne światła. Pod względem projektu wnętrza nie zmieni się prawdopodobnie nic. Zobaczymy to, co w nowej C-klasie oraz nowym G L C, czyli dwa duże ekrany, w tym jeden odpowiadający za zestaw wskaźników, a drugi za obsługę systemu M B U X. Znamienne jest także wprowadzenie dużej ilości dotykowych rozwiązań w nowych Mercedesach. Wszystkie wersje silnikowe nowego G L C Coupe będą najprawdopodobniej zelektryfikowane, podobnie jak w przypadku bazowego G L C. Ważne miejsce w ofercie zajmą trzy warianty silnikowe z technologią P H E V. Zintegrowana z automatyczną przekładnia dziewięć G Tronic, jednostka elektryczna rozwija moc stu trzydziestu sześciu koni oraz czterystu niutonometrów momentu obrotowego. Dzięki energii zmagazynowanej w akumulatorach o pojemności dwudziestu pięciu kilowatogodzin samochód zapewnia w trybie elektrycznym zasięg ponad stu kilometrów. Nie ma jeszcze pewności, kiedy nowy model ujrzy światło dzienne. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku na poboczu. Teraz tak szczerze, R R to hit czy kit? Widzimy się jeszcze w sobotę rano. Do zobaczenia.